Pewnie znasz wiele historii o superbohaterach, którzy walczą ze złem przy pomocy swoich supermocy. Ale czy wiesz, że taka supermoc drzemie także w tobie? Posłuchaj tylko, co przydarzyło się pewnemu chłopcu o imieniu Tomek. Tomek był zwykłym dzieckiem mieszkającym w niewielkim polskim miasteczku. Chodził do szkoły, bawił się z kolegami na podwórku, robił sobie wycieczki w różne ciekawe miejsca. Ale najbardziej lubił chodzić na rurki z kremem do ciastkarni, która znajdowała się nieopodal jego domu. To wszystko miało się jednak niebawem zmienić. Ale po kolei. Największym marzeniem Tomka był model pięknej, zielonej, wojskowej ciężarówki, którą widział na wystawie sklepu z zabawkami. Bardzo ją chciał mieć. I dlatego całe swoje kieszonkowe odkładał do specjalnie przez siebie przygotowanej puszki z wielkim, czerwonym napisem na ciężarówkę. Zebrał już całe 54 zł i 39 groszy. Miałby więcej, ale Tomek naprawdę lubił rurki z kremem. Pewnego dnia Tomek jak zwykle wrócił ze szkoły do domu. Zjadł obiad i zaraz z zapałem zabrał się za pracę domową. Tata obiecał mu, że jak wszystkie lekcje będą odrobione, wreszcie pójdą do sklepu po ciężarówkę. Gdy chłopiec zabierał się właśnie za odrabianie matematyki, do jego pokoju wszedł tata i powiedział, że niestety nie pójdą po zieloną ciężarówkę. Ale zaraz dodał, że Tomek nie musi robić teraz matematyki, bo od jutra będzie uczył się w domu, przez komputer. Tomek zasmucił się podwójnie, dlatego że nie będzie miał wyśnionego modelu, ale także dlatego, że nie zobaczy się jutro ze swoimi kolegami. Wieczorem, gdy Tomek razem z rodzicami oglądał telewizję, widział program o tym, jak setki żołnierzy, lekarzy i policjantów walczy z bardzo złym wirusem, który zapanował na świecie i przez którego Tomek nie mógł kupić sobie ciężarówki. Mama powiedziała mu, że to są prawdziwi bohaterowie naszych czasów. Cokolwiek to miało znaczyć, Tomek od razu dostrzegł, że każdy żołnierz, który występował w telewizji, miał prawdziwą superbohaterską maskę, bo jak wiadomo, każdy superbohater musi mieć maskę. Rodzice powiedzieli mu, że takie maski chronią ludzi przed zarażeniem się wirusem w czasie, gdy niosą pomoc innym i że inni ludzie szyją takie maski i organizują zbiórki pieniędzy na sprzęt dla tych bohaterów, żeby także i oni byli bezpieczni.
Tomek zamyślił się i poszedł do swojego pokoju. Po kilku minutach wrócił ze swoją puszką z oszczędnościami i dał ją mamie, mówiąc, żeby dała te pieniążki żołnierzom na sprzęt, a jego model może poczekać. Dodał tylko, żeby odłożyła taką kwotę, aby mógł sobie kupić maseczkę, bo i on choć trochę chciał być superbohaterem. Rodzice zgodnie stwierdzili, że z całą pewnością Tomek jest nie tylko superbohaterem, ale również filantropem. I chociaż chłopiec niezbyt wiedział, co to ten cały filantrop, to bardzo ucieszył się na myśl o sobie jako o superbohaterze. A ty? Czy masz już swoją maseczkę superbohatera?